Zanim wapno to obornik. Mam nadzieję, że za dużo nie naładowaliśmy. Mamy prawie 19 ton. Robiłem, tylko że mam dobrą pamięć, ale krótką. Instrukcja jest dla słabych. No, nagrywam, może się przewróci, to będzie. Tutaj jest cała elektronika, komputer i w ogóle. Powiem, że dość fajnie to działa. Witam serdecznie wszystkich. W dzisiejszym odcinku będziemy rozrzucać obornik. Dzięki uprzejmości firmy Alima Bis testujemy ich rozrzutnik. Testujemy dlatego, że musimy. Mamy złożony na wniosek bodajże na ochronę środowiska rozrzutnik do obornika. No i testujemy sobie różne firmy. Obornik jak obornik, za bardzo nas nie interesuje, jak ten obornik będzie trzęsiony, chociaż też. Najbardziej zależy nam na tym, że ten rozrzutnik trząsł wapno. Ale dzisiaj, zanim wapno to obornik, może w następnym odcinku nagramy, jak ten rozrzutnik sobie radzi z wapnem. Rozrzutnik jest z wagą, jest ze zmiennym dawkowaniem, czyli sam od prędkości sobie dobiera posuw taśmy i w ogóle, więc jest dość bardzo skomputeryzowany jakby, tak? Mam nadzieję, że to będzie działało. No i zobaczymy. Już tutaj jakieś parę rozrzutników rozrzuciliśmy, żeby nie było, że się uczę, nie? Bo to słabo wygląda na filmie. Więc na razie czekamy, żeby nam zwolnili ładowarkę. Ładujemy i jedziemy. Ładujemy łyżką, bo mamy mały krokodyl, małą łyżkę krokodyl. Tym idzie dużo szybciej z racji tego, że rozrzutnik jest bardzo duży. Można na niego załadować ponad 20 ton. Mam nadzieję, że za dużo nie naładowaliśmy i że damy radę to roztrząść. To się okaże na polu. Mamy prawie 19 ton. Waga dobrze waży. No i zaraz musimy poprzestawiać troszkę, bo tu było trząchane coś innego. Jak to było ustawienia? Tu to nie.
Job też nie. Kurna, sterownik jest taki i po polsku, i po angielsku. Kurna, to nie rozumiem, czemu to tak jest. Robiłem, tylko że mam dobrą pamięć, ale krótką. To, a, tu jest, dobra. Tu trzeba zrobimy 50 ton na hektar. Teraz napiszemy tu obornik. Wysokość musimy ustawić, na jaką jest załadowane. Z 1,5 metra na pewno więcej, może na 2 metry, ale pewnie ściana się na więcej nam nie otworzy. Piszemy 1,5 metra. 1,5 metra to ile jest milimetrów? 1500. Wysokość ściany, a jeszcze szerokość rozrzutu musimy zmienić. Kurde. Nie trudne, tylko trzeba wiedzieć, gdzie wejść. To znaczy hang, a to ręczne, ręczne, że na maksa. Speed. Speed na 10. A to chyba przy ręcznym. Byk pisze, jest napisane szerokość rozrzutu. A ja chodzę tu, klikam nie wiadomo gdzie. To zrobimy jakieś 14 metrów. To z rozrzutnikiem sobie powalczyliśmy. Teraz przyszła kolej na ciągnik. Już też dawno nie było mnie tu. Nawigacja. Tu, tu. Maszyna. Dodaj. Tył. Zaczep na kuli. Maszyna. Gdzie jest Z? Dobra, i napiszemy, że obornik, bo wapno na inną szerokość się rozsypuje. Pewnie byśmy z jednego roztrzęśli albo ze dwa do tej pory. Teraz to szerokość musimy wpisać.
Ile my tam wpisywaliśmy? 10 metrów? Nie, 14.
Nie wiem.
No musi być to kompatybilne, kurde. 14. Robimy 14, nie 40.
A, nie cię.
14 metrów. No i dobra, rysowanie to zrobimy z kierownicy, a to nieaktywne. Tu o auto i z kierownicy. Teraz jedziemy na pole. Na polu będziemy musieli ścieżkę wyznaczyć. Ja pierdzielę.
Zanim ustawi, zanim przygotuje. To już wyrosło.
Ale później jaka przyjemność z pracy jest, jak jest wszystko dobrze ustawione. Zejdziemy na takie pole, gdzie w tej z powrotem i po polu i co z tych kurna GPS-ów. Zejdziemy na pole, to wam troszkę obejdziemy ten rozrzutnik dookoła. Na polu będą lepsze warunki, nie błoto dookoła. I troszkę wam coś powiem o nim, na jakiej zasadzie on działa. Bo to nie jest taki zwykły, tradycyjny rozrzutnik, tylko on rozrzuca talerzami, więc ma duży rozrzut. O Jezu, progi zwalniające. Kto to wymyślił te progi zwalniające? U nas na wsi jeszcze. Kocham tą drogę. Ile ja tu muszę zawsze się wystać na tych krzyżówkach.
To jest bardzo ruchliwa trasa.
Dość ruchliwa.
Ruch jak na trasie do Grajewa, co?
Ciekawe, zrobią nam tą ekspresówkę, czy nie?
Do ciągniku?
Obok <laughs> ciągników? Przydałaby się.
Swoją drogą odciążyłoby to, żeby była taka.
Nie, no jak będzie ekspresówka dla samochodów, to dla ciągników będą też prywatne drogi.
Panu się nie podobało, że stoisz ciągnikiem chyba tutaj.
No bo tak trochę stoję brzydko na środku drogi. Mógł mnie wpuścić, to by miał łatwo wjechać. No i tu chyba, kurna, ta ośka to jednak nie jest rozblokowana. Teraz będzie. Nie ten guzik.
Ty to umiesz robić.
To się okaże. O,
Instrukcję wziąłeś?
instrukcja jest dla słabych. Prawdziwi mężczyźni szafki składają bez instrukcji.
Walczy się do końca. Instrukcja to ostateczność.
A później, o, połamało się coś. No tak, a w instrukcji było, że tak nie wolno. No, troszkę jest tej wagi. No, ale nam fendzik pierdzi, się nie rozpędza za szybko. Teraz jak tu wjechać w taką wąską dróżkę?
Jezus Maria.
Ufam ci, ufam ci.
No, nagrywaj, może się przewróci, to będzie
Ale co, nagrywać? Nie, bo to wszystko będzie znów przeze mnie.
jak leci. <laughs>
<laughs> Nie. Dziś już proszę.
Dobra, jedziemy od tyłu, bo mamy limiter z prawej strony, to musimy od miedzy objechać prawą stroną. Tam ta miedza jest równiejsza.
O, fajnie.
No nierówne te pole, bo ono takie, to sklina, ni to masakra jest. Dobra, obejrzymy sobie go dookoła. Rozrzutnik jest bodajże 22-tonowy. I powiem szczerze, że wchodzi w niego. Da się włożyć ponad 20 ton. Jeżeli będzie taki przesezonowany obornik, wejdzie nawet więcej jak 22 tony, bo już taki też trząchaliśmy. My mamy taki świeży, słomiasty, nawet i siana trochę tam też jest. Dlatego też testujemy na takim oborniku, bo akurat ten system rozdrabniania, roztrząchania jest taki, nie wiem, mit, może nie mit, że właśnie na taki obornik się nie nadaje, a my właśnie testujemy teraz na takim oborniku, bo my trząchając tej klapy nie otwieramy. Tam są walce, które rozdrabniają ten obornik i to wszystko spada tutaj na talerze i jest rozrzucane no tak nawet na 16 metrów. Mamy limiter, żeby od granicy można było ładnie roztrząchać. To też jest dość ciekawe rozwiązanie. No i tyle. No, taśma jest na łańcuchy. Cała skrzynia jest osadzona na czujnikach tensometrycznych, więc widać, ile waży, ile zostaje, ile poszło. Tutaj jest cała elektronika, komputer i w ogóle. Powiem, że dość fajnie to działa. No, chyba jest niebieski.
Jest niebieski.
Może nadgranatowy? Nie wiem, nie znam się na kolorach za bardzo. To co? Ja jadę.
Ja zostaję.
Okej, uważaj na kamienie latające. Ustawiania ciąg dalszy. Powinno działać. Teraz robimy tak. Mamy pole.
Nie, tego nie chcemy robić. Tu. B. Nie, A, ok. Wałek 540. Nawet się kręci. Dobra, uniesie nam się klapa. Czy nie? Się wolno podnosi. Musimy przepływ oleju zwiększyć, bo nam nie będzie to działało wszystko jak trzeba. Uniosło się do końca. Musimy przepływ oleju zwiększyć, tylko teraz no jak to hydraulikę tu wejść? A, dobra, to ja tu, stąd muszę wejść. Tu, o tu, tu. No właśnie. Na czerwonym wszystko mamy na ten. Na 15% tylko. Trzeba play włączyć. Lepiej też zakres zmienić i przedni napęd włączyć, żeby nie było niespodzianki. A, play. Coś zaczyna się dziać. Dobra, teraz zrobimy linię B. Pyku, cyku, zapisało się. OK. Dobra, teraz tak, dojeżdżamy do granicy. Zrobimy pauzę. Teraz wjedziemy w ścieżkę. Musimy podnieść limiter, żeby rzucało nam na obie strony. Więc tak wygląda praca przy oborniku tym rozrzutnikiem. Sprawa jest nawet fajna. 2-3 sztuki na hektar. Temat załatwiony. Wychodzi dawka około 50 ton przy 3 sztukach. To nie jest dawka nawet mała, dość spora.
Ale i tak ja testuję go bardziej pod kątem wapna, więc w następnym odcinku będzie test rozrzucania wapna, jak już się uporamy z obornikiem. I to dla mnie będzie dużo bardziej ciekawe, bo rozrzutnik każdy jest przystosowany do obornika, no i to powinien robić idealnie. Ale nam bardzo zależy też na rozrzuceniu wapna, żeby nie dublować maszyn, żeby jedną maszyną można było robić kilka zadań, nie tylko obornik. Jak będzie wszystko w porządku z wapnem, duża szansa jest, że znajdzie się na naszym gospodarstwie taki rozrzutnik. Więc dzisiaj dziękuję za uwagę. Proszę o lajkowanie, subskrypcję i jakbyście chcieli jeszcze coś dokładnie o tym rozrzutniku, jakiś dokładniejszy film, dokładniejszy projekt, piszcie w komentarzach, spróbujemy coś zrobić. Na razie.